No, to dzisiaj przyjdę samego siebie. Jak jeszcze uda mi się nagrać tego unboxinga, to w ogóle będzie szyb szyb. Trzeci vlog dzisiaj, <laughs> trzecia część o imigrantach. O tym miałem już mówić w pierwszej części, ale no nie zdążyłem, potem zapomniałem, potem jak była ta dygresja, to też yy, no nie, nie pamiętałem, dopiero mi się przypomniało teraz. Yy, taka mała przepowiednia z tego, co się, yy, jakie, jakie widzę, jakie będą skutki tej dużej fali imigracyjnej, tej yy, południowo-wschodniej, jak wcześniej nazwaliśmy w pierwszej części. A było takie. E, ogólnie, czemu ludzie imigrują? No ludzie, no co teraz myślę, no czemu, no albo boją się o żyć, e, że o, akurat tamtych chodzi z takich e, innych krajów, to na przykład, bo mają niskie zarobki, chcą żyć lepiej, chcą mniej robić, więcej mieć, mieć pieniędzy, no. Chcą pełniej korzystać z życia. No, są takie, ale głównym jest poziom frustracji. No czemu ludzie z Polski emigrowali w, w, w różnych krajach? No nie dlatego, że dajmy na to, jak były powstania. Nie dlatego, że powstanie upadło i emigrowali. No bo tych powstań tak parę wybuchało. A dlatego, że e, byli zawiedze, zawiedzeni tym, że no, że się nic nie zmieni, że tu nie ma dla nich miejsca. To jest właśnie poziom frustracji. No tak samo czemu wyjeżdżali ludzie do Anglii, no zresztą dalej wyjeżdżają, no młodzi ludzie z Polski. No może teraz już mniej niż kiedyś. No czemu wyjeżdżają do Anglii? No bo no wiedzieli, że coś nie dorobią, tam się dorobią. Chodziło o tę frustrację, że, że tu nie można, a tu można, że to się nie podoba i coś się tak bardzo nie podoba, no na przykład te zarobki, te brak wolności i inne takie rzeczy. Yy, tak. Yy, I właśnie <laughs> taka przepowiednia po tej fali imigracji. Jak już będzie, jak już będzie tych imigrantów dużo, jak zaczną być znaczącą siłą polityczną na zachodzie Europy, nie wiem, może będą chcieli się separować, cokolwiek. Poziom frustracji w Europie wśród zachodnich Europejczyków, niektórych, nie, pewnie nie wszystkich, o, ja cię, ale pewnie w dużej części Będzie na tyle wysoki, według mojej przepowiedni, nie, <laughs> nie mówię, że tak będzie na sto procent. Tak mi się wydaje. Yy, będzie taki duży, że po prostu ludzie zaczną uciekać tutaj. Dlaczego tutaj? No bo tu ich nie będzie. Tu nie zostaną w zasiłku. No, że zostaną tylko ci, co rzeczywiście będą chcieli pracować, no a tacy raczej nie będą przeszkadzać tym, co też chcą pracować. No czyli <laughs> tak przewiduję, że no, no jeżeli Niemcy jeszcze przetrwają te, znaczy Niemcy jako naród, nie jako kraj, no bo kraj pewnie zostanie dłużej. Jeżeli Niemcy jako naród przetrwają to jakieś dziesięć piętnaście lat, to możemy się spodziewać fali imigrantów z zachodu do Polski, do Czech, do Słowacji, na Węgry, na Bałkany. No może nie te niskie Bałkany, znaczy niskie Bałkany, południowe Bałkany typu Grecja, czy, no ale, ale do takich, do Macedonii, Bułgarii. Znaczy Bułgarii to już chyba nie są Bałkany, no ale dobra, no Bułgarii, do krajów ogólnie, którzy, które weszły do Unii trochę później, nie nasiąkły jeszcze tak tym socjalizmem i nie straciły wszystkich wartości. No ale też, no, dlatego, że też był trochę biedniejszy, nie, nie było ich stać na takie zasiłki, no, bo tak sobie szczerze, no, no chyba, no co, co, no chyba, że kurde, nie no, w Pol- nawet gdyby w Polsce doszło do jakiejś, nie wiem, e, jak to się nazywa, nie tam tych, e, gdyby zostało tak jak teraz nawet, że, że dalej by rządziły jakieś PiSy, czy tam, nie wiem, może Petru w nas następnej turze, w tych yy, następnych wyborach. No a o Kukiza bym się akurat nie martwił, bo to jest... No dobra, <laughs> po, po, pomińmy ten temat. No ale no, jeśli się naprawdę nic wielkiego nie, nie stanie tutaj, jeżeli będzie tak samo jak jest, tylko lepiej trochę, no bo wiadomo, no będzie trochę wyższy, no trochę wyższy poziom życia przez piętnaście lat na pewno będzie, no to możemy się ich spodziewać. A nawet jak u nas by się zostało, to jeszcze południe Europy. A co, co ciekawe, to jakby nie patrzeć z tych <laughs> wszystkich krajów, no to jednak, no jednak na tym wschodzie to jest, jednak jeszcze Polska się trochę liczy. Jeżeli Zachód się przestanie liczyć, to my zaczniemy się liczyć jeszcze bardziej. Dobra, na razie pozdrawiam, to chyba ostatnio może już un- unboxing będzie. A chyba będzie. A co tam, za ciosem pójdziemy. No, to do zobaczenia. Za chwilę widzimy się na unboxingu. Cześć.